O, zobacz, nowe naklejki, mają tło. Wow, mają tło! Czy to oznacza, że na Sztokholmie, Antwerpie, Paryżu i wszystkich innych kolekcjach Borderless będzie teraz hossa? Ja myślę, że tak, ale jasnowidzem nie jestem, więc nie wiadomo. Prowadzę natomiast serię Droga do dziesięciu tysięcy złotych i jest to już piętnasty odcinek. Zapraszam serdecznie do oglądania. I jeszcze tylko krótko opowiem o pokrowcu na naklejki, który jest mega fajnym dodatkiem i mega mi się podoba. Od teraz można się flexować swoimi drogimi naklejkami w grze bez ich zużywania. Teraz większość tych naprawdę pożądanych naklejek będzie o wiele droższa. Crown Foil na przykład dwukrotnie <laughs> zrobił dwukrotność od momentu wyjścia tej aktualizacji. Tak samo kapsuła z Crown Foilem mega wzrosła. Poza tym Dreamhacki, Katowice dwa tysiące czternaście. Bardzo mnie ciekawi, jakie będą ceny Katowic z dwa tysiące czternastego roku, bo no ciekawe, czy będzie możliwość, że jakaś naklejka osiągnie sto tysięcy dolarów na przykład. Chodzi mi tutaj o taką potwierdzoną sprzedaż. No i już ta właściwa część odcinka. Z balansu, który miałem na Youpinie, kupiłem jedną kulę. Tak, kulę. Dokładnie to ósemkę lidera za trzysta dwa przecinek trzy R M B, czyli za jakieś sto pięćdziesiąt cztery złote. Zarobiłem na niej dobry profit. Naprawdę fajnie na niej zarobiłem. dwadzieścia dwa procent. trzydzieści pięć złotych. No może nie jest to jakoś super nominał wielki, ale muszę przyznać, że z tymi kulami jest coś bardzo, bardzo nie tak. Chińczycy? Chińczycy mają je w sumie gdzieś. Na Youpinie kosztują one trzysta dziesięć R M B około, a na C S Floacie sprzedają się za trzysta siedemdziesiąt. <laughs> Co jest straszną dys-, dysproporcją cen. To jest po prostu no mega, mega wielką, fajną, fajną. Można sobie skorzystać na tym nieźle. Ja tak zrobiłem. Nawet jakiś gość ma buy order na trzydzieści sześć takich kul za trzysta pięćdziesiąt pięć R M B za jedną sztukę, więc rozjazd jest naprawdę, naprawdę kosmiczny. Na C S Floacie miałem czterysta siedemdziesiąt sześć dolarów i piętnaście centów. Kupiłem za to trochę naklejek Flow Holo w różnych wariantach, cztery Miami i jedna Toxic. I do tego pięć umpów Blaze Factory New. I te umpy, oj, te umpy, te umpy to są faworyt, to jest faworyt Chińczyków. Ich cena jest tak troszeczkę leciutko wyższa, tylko tak troszeczkę, niż w momencie, gdy je kupiłem. Mm, no właśnie, gdy robiłem te zakupy, to Miami Flow Holo były tak za osiem procent drożej na Youpinie wystawione, Toxic Flow za dwadzieścia dwa procent więcej, umpy były o szesnaście procent droższe, tylko o szesnaście procent droższe.
I myślałem, że no spoko, będzie to naprawdę solidny flip, solidne flipy. Zarobię sobie jakieś tam dwieście złotych na tym. No i co? Przyszedł e, tydzień później i umpik kosztuje sto pięćdziesiąt procent więcej. Naklejki się wypierdzieliły, ale umpik kosztuje sto pięćdziesiąt procent więcej, <laughs> więc jestem na nich na plus z tysiąc sto złotych w tym momencie, zakładając, że gość, który mi jeszcze nie jednego nie wysłał, ale wysłał już dzisiaj, w sumie już dzisiaj mi wysłał, nie skancelował go, co jest mega dziwne, bo ja bym go to skancelował normalnie. Gość mi go, ja go kupiłem tydzień temu, a gość mi go dzisiaj wysłał. Dzisiaj, gdy cena jest już dwukrotnie większa. Bardzo fajnie, <laughs> bardzo się cieszę i na jego miejscu szczerze to ja bym tego nie zrobił. No ale nie narzekam. Jeszcze poza tym na Youpinie sprzedałem Skeleton Knife'a Ultraviolet za tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt pięć R M B. Jeżeli by to wszystko podliczyć, to całe to kombinowanie z tym wrzucaniem A W P kraków na Skins Monkey, tam doładowanie, to mi wyszło, że jestem na tym stratny jakieś dwieście pięćdziesiąt chyba złotych. No jakoś to przeżyję. Podsumowując, ekwipunek tej serii jest wart teraz sześć tysięcy dwieście pięćdziesiąt pięć złotych, co stanowi już sześćdziesiąt dwa procent drogi do celu. I to jest mega wynik, bardzo się cieszę. Profit serii wynosi sto siedem procent, czyli trzy tysiące dwieście czterdzieści dwa złote, czterdzieści trzy złote, przepraszam, co jest zmianą o dziewięćset pięćdziesiąt sześć złotych od ostatniego odcinka. No i jest to trochę dużo pieniędzy. <laughs> Trochę pieniędzy jest, jakaś tam już kwota fajna jest. Oby było tylko więcej. Na razie idzie dobrze, więc czemu, czemu ma nie iść tak dobrze? Jeszcze tych gallery case'ów, które kupowałem w ostatnim odcinku, nie miałem możliwości przeflipować, bo żeby je kupić na Youpinie, to muszę mieć właśnie tam od-, odmrożony balans. No i generalnie myślałem, że cena już nie spadnie niżej, a spadła na Youpinie do siedmiu R M B. To jest troszkę takie <laughs> śmieszne. Poza tym A K B D Monster, B D Monster też muszę w końcu sprzedać, bo miałem go niby możliwość sprzedać na C S Flocie za tysiąc sześćset R M B, to tam bym tylko troszeczkę stracił, ale mi się nie chciało, myślałem, że wzrośnie i przez to spadł jeszcze niżej. <laughs> Więc no trudno, muszę go w każdym razie sprzedać. To już wszystko. Do następnego. Cześć.